Modlitwa na dzisiejszy wieczór, sobota, szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Panie, tego wieczoru przychodzę do Ciebie, szukając Twojej obecności z wdzięcznym sercem pełnym chwały. Kłaniam się przed Twoją wielkością, wiedząc, że Twoja miłość i dobroć mnie otaczają. Jak mówi psalmista, chcę wstąpić do Twoich bram z dziękczynieniem i na Twoje dziedzińce z chwałą, uznając Cię za prawdziwego i wiecznego Boga. Dziękuję Ci, Ojcze, za wszystko, co uczyniłeś i nadal czynisz w moim życiu. Każdego dnia widzę Twoją troskę w szczegółach, które często umykają mojej uwadze, ale które świadczą o Twojej wielkiej i niestrudzonej miłości. Twoja dobroć, Panie, jest darem, na który nigdy nie zasłużyłem, a który z hojnością i współczuciem mi ofiarujesz. Twoja obecność mnie przyjmuje, a Twoja wierność wzmacnia, nawet wtedy, gdy zmagania stają się intensywne, a wyzwania ciężkie. Tej nocy oddaję Ci wszystkie moje troski, lęki i niepokoje, które mnie dręczą. Składam u Twoich stóp to, czego nie mogę rozwiązać, ufając, że Ty troszczysz się o każdy szczegół i wspierasz mnie swoją potężną ręką. Niech pokój, który pochodzi od Ciebie, uspokoi mój umysł i przyniesie odpoczynek mojemu sercu, pozwalając mi spać w bezpieczeństwie i odnawiać siły na nadchodzący dzień. Chwalę Cię za Twoje miłosierdzie, które nigdy nie zawodzi, za Twoją dobroć, która pozostaje niezmienna, za Twoją wierność, która rozciąga się nade mną i nad wszystkimi pokoleniami. Panie, pomóż mi zawsze pamiętać, jak jesteś dobry i miłosierny, że Twoja miłość jest wieczna i że nigdy nie będę sam, bo Twoja obecność jest moim wiernym towarzyszem. Niech pewność Twojej wierności inspiruje mnie do życia z większą nadzieją, wiarą i miłością. Daj mi, Panie, pokorne serce, abym dostrzegał Ciebie we wszystkich moich zwycięstwach i trudnościach. Spraw, abym mógł odzwierciedlać Twoją dobroć wobec tych, którzy są wokół mnie, będąc narzędziem pokoju i światła w życiu tych, którzy tego potrzebują. Niech Twój duch odnawia mnie i przekształca każdego dnia, abym, budząc się jutro, mógł być bliżej Ciebie i żyć dla Twojej chwały.
Niech odpoczynek tej nocy mnie wzmocni, a Twój duch mnie strzeże. Obym jutro obudził się z wdzięcznym sercem, gotowy do przeżycia kolejnego dnia w Twojej obecności. Wiem bowiem, że Twoja dobroć mnie prowadzi, a Twoja wierność jest solidnym fundamentem, na którym buduję swoje życie. W imię Jezusa chwalę Cię i dziękuję. Amen. Dzisiejszy werset. Psalm sto, wersety cztery i pięć. Wstąpcie do Jego bram z dziękczynieniem i na Jego dziedzińce z chwałą. Dziękujcie Mu, błogosławcie Jego imię, gdyż Pan jest dobry, na wieki Jego miłosierdzie, a Jego wierność dla wszystkich pokoleń. Błogosławieństwa i szczere gesty, które wypływają z Twojego serca, zostaną przyjęte z miłością przez Pana. Dlatego zachęcam Cię, abyś dodał modlitwę do swojej dzisiejszej ofiary, unosząc myśli w uwielbieniu naszego Boga. Poczuj, jak ważne jest bycie wdzięcznym za swoje życie, za obecność tych, których kochasz, a nawet za tych, którzy wystawiają na próbę Twoją cierpliwość i miłość. Bo pomimo wyzwań i zmagań, z którymi możesz się mierzyć, jesteś tu, silny. Podziękuj za jedzenie, które zawsze było na stole. Podziękuj za swoje zdrowie. Wznieśmy wspólnie nasze modlitwy w dziękczynieniu. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby otrzymywać więcej filmów z modlitwą wieczorną. Zachęcam Cię również do zostawienia swoich intencji modlitewnych w sekcji komentarzy, abyśmy mogli przedstawiać je Bogu i prosić o Jego błogosławieństwa i zwycięstwo. Niech łaska i pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z Wami wszystkimi. Życzymy spokojnej nocy pełnej błogosławieństw.